I czasami kursanci mówią, ale po co ja mam się w to lusterko, bo na przykład omijamy szykanę, nie? Albo samochód. Po co ja mam się w to lusterko patrzeć? No na taki wypadek właśnie, żeby nawyk sobie zbudować, że jak zmieniasz stronę, to od razu zerkasz.
A tak wyglądała sytuacja sprzed kilku sekund.
Niech to ci zapadnie w pamięć na długo. Niesprawdzone lusterko, Tatiana. Dzwon byłby jak 150. Dlaczego zmieniałaś pas bez sprawdzenia? To wystarczyło przyhamować na swoim pasie. I ja, popatrz, ja specjalnie powiedziałem, że on długo stoi, żebyś się przygotowała. Lepszym sposobem byłoby zwolnienie i to się sprawdziło wszystko, tak? Ale zmiana pasa bez lusterka? Ała. No nie, nie, nie. Tamten nawet nie zdążył zareagować, chociaż faktycznie przy LC to powinien w ogóle coś zrobić, tam przyhamować, ale tego nie zrobił. Myśmy się wbili koncertowo.